Hej, cześć, cześć, czwartkowo. Ja już jestem po szybkim, krótkim, ale naprawdę bardzo fajnym treningu z Moniką Kołakowską. To był dzień drugi wyzwania. dwadzieścia dwie minuty, tabata, ale naprawdę taka, że było ją czuć. E, tak się zastanawiałam, szczerze mówiąc, czy dzisiaj ćwiczyć, czy nie, bo jeszcze e, nie puściły moje bóle pleców, nóg i tak dalej, i tak dalej, ale stwierdziłam, że skoro trening jest krótki, zwięzły, to poćwiczę. E, I może po prostu dzięki temu szybciej zbiję e, te zakwasy mięśni. Teraz to oczywiście prysznic i mam na dzień dzisiejszy ambitne plany. Będzie nagrywanie, będzie czyszczenie szafy, może jakiś spacer, obiad. W zasadzie tak powinnam pokazać. Eee, no więc tak, myślę, że na brak zajęć dzisiaj narzekać nie będę, także zapraszam Was na vloga. Mój mąż zrobił mi e, kawkę, ja mam oczywiście kawkę z mlekiem i w tak zwanym międzyczasie mm, oglądam sobie trochę YouTube'ów, ale inne kanały niż zazwyczaj. Stwierdziłam, że czas najwyższy podkrywać jakieś nowe osoby, bo w tej mojej playliście brakuje mi mm, takich kanałów, bym, pole, bym powiedziała, z jakimiś polecajkami, takimi kosmetycznymi czy kulturalnymi. E, dlatego odkrywam nowe osoby, <laughs> sprawdzam, czy mi podpasują. E, I zaraz zabieram się za makijaż, bo czekają na mnie filmy do nagrania. No dobrze, kochani, warunki są, e, <laughs> humor jest, zatem ja zaczynam nagrywanie. Bym chciała dzisiaj nagrać trzy, chyba wyszły mi trzy filmy. Zakupy, książki i kosmetyki. Coś w końcu innego niż te vlogi. Mam nadzieję, że mi to wyjdzie, mam nadzieję, że pójdzie w miarę sprytnie. Także do dzieła. Jeszcze tylko tutaj może zaznaczę, że to jest, zobaczcie, jedna część. Udało się, trzy filmy nagrane. Mnie po prostu otacza jeden wielki bałagan, ale nie szkodzi, miałam w planach nagrać trzy filmy i udało mi się te trzy filmy nagrać. Po prostu wykorzystuję okazję, że mam <laughs> warunki, żeby to zrobić. No i co, pozostaje teraz powynosić wszystko na swoje miejsce i mam jeszcze pomysł na TikToka, takiego prostego, kubkowego, ale wydaje mi się, że będzie całkiem fajne. I potem jak Lila wstanie, to podziałam trochę na górze. Będę oczyszczać swoją szafę.
Czas najwyższy zrobić obiad i dzisiaj w roli głównej będzie kalafior i chcę wrzucić go do takiego ciasta i potem usmażyć na głębokim tłuszczu. Będą to takie, powiedzmy, a la nuggetsy. Już kiedyś coś takiego robiłam i było całkiem dobre, tylko teraz muszę pamiętać, żeby mocniej to ciasto przyprawić. Tutaj smażę kalafior, a tu już jest ta część yy, gotowa. Część troszeczkę bardziej przypieczona, część troszeczkę mniej. I jeszcze wyciągnęliśmy polędwiczki, bo tak jak wspominałam ostatnio, czyścimy lodówkę, zamrażarę, po prostu wszystko. I w sumie powiem Wam, że yy, tak wczoraj wymyśliłam, że <laughs> fajnie by było zrobić coś na kształt takiego, no może nie wyzwania, mm, ale właśnie tak myślałam, żeby znowu narzucić sobie jakiś taki budżet nieduży na zakupy i po prostu właśnie gotować z tego, co już mamy, plus z tych zakupów. Tak myślałam, że pięć dych powinno być spoko, bo wczoraj też tak zaglądałam do jednej szafki, do drugiej szafki, do lodówki. Patrzyłam na jakieś takie zapasy tych suchych produktów i wydaje mi się, że jeszcze tak na miękko ze cztery obiady by nam wyszły. No ale zobaczymy, czy to wyjdzie, czy to nie wyjdzie. Bo jednak skończył nam się i olej, a w sumie sam olej to już jest chyba tam ponad dycha, więc no zobaczymy, pomyślę o tym, bo fajnie by było coś takiego zorganizować, takie wiecie, oszczędne gotowanie, no i przy okazji właśnie zużywanie tego, co już mamy. Dzisiejszy pomysł na obiad to kalafior w cieście kukurydzianym i do tego trochę polędwiczek. Fajnie by było jeszcze na przykład do tego przygotować jakiś sos chrzanowy, musztardowy albo na przykład kurkowy. No ale mnie się już nie chciało kombinować, więc mamy taką najprostszą wersję. Wiecie co? Ja tak <laughs> pomyślałam, że skorzystam z okazji i pokażę Wam nawet moją stylówkę, bo dzisiaj się postarałam. E, założyłam taką bluzkę, którą mam już jakiś czas i ona ma tutaj takie wiązanie przy szyi. Jest bardzo fajna. E, I do tego założyłam taką e, spódnicę. A teraz na szybkości pranie. Ja sobie odpalam jakieś YouTube. Lila mi ugotuje chyba jakiś deser. I zaraz robię przegląd szafy. Pranie wisi, zatem ja zabieram się za wieszaki yy, i Plan jest taki, że zero litości, w czym nie chodzę, to po prostu robi jeden wielki out i ma tutaj pojawić się przestrzeń. Zgaduję w sumie, że tutaj będzie najczę- najciężej, bo jednak najczęściej korzystam z tych rzeczy, ale wydaje mi się, że coś na pewno ubędzie.
A pokaż, która, która świeczka jest na torcie.
Mm.
No, tu, tutaj jest świeczka i znajdź taką samą, gdzie jest.
I tam.
Tak, i gdzie jeszcze?
Tam.
Pięknie. A czym jest ozdobiony torcik?
Mm.
Pięknie, kochanie.
O, o, o.
Balon i... Piłka? Pięknie!
Lili, a kto tutaj mieszka? A co to jest? Co to jest? Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj mamy piątek, piąteczek, piątunio i co my przed chwilą robiłyśmy?
M.
Niam, niam. A co nam niam, niam?
Mm.
Omlet? Tak, robiłyśmy razem omlet. Tutaj Lila była bardzo niepocieszona, bo nie była przy wbijaniu jajek, ale umówiłyśmy się, że wieczorem pomoże mi zrobić przepyszne babeczki czekoladowe i wtedy będzie robiła wszystko od początku do samego końca. My teraz czekamy, aż nasz omlecik się upiecze. Dzisiaj wersja z owocami, takimi letnimi, bo miałam w sumie jeszcze no jedną trzecią paczki. Została nam, więc stwierdziłam, że omlet, do tego właśnie zużyjemy te owocki. I najprawdopodobniej około godziny dwunastej będziemy ruszać na zakupy. Więc ja zaraz idę do łazienki się lekko ogarnąć, podszykuję się, zrobię sobie makijaż. I co? To będzie fajny dzień? Tak. Tak. Voila, omlecik gotowy. Nie wyrósł jakoś szczególnie, ale mam nadzieję, że i tak będzie pyszny. I jeszcze tutaj um, zmieliłam trochę cukru na cukier puder i sobie go delikatnie e, posypiemy, bo do ciasta w sumie cukru nie dodawałam. Mam plan w tym roku, żeby e, częściej <laughs> malować usta i przy okazji pozużywać szminki, które mi e, w tych moich szufladkach zalegają. Więc na dzisiaj wybór to jest Golden Rose, taka czerwona pomadka, to jest numer osiemnaście. Kurczę, nie widać, ale tak, no to jest numer osiemnaście, taka ładna, klasyczna czerwień. Zobaczcie, do nas zima wróciła, jest pięknie biało, więc pora na sanki.
Fajnie jest? To może tak w całej okazałości Wam pokażę ten sweter. Tak jak mówiłam, on ma w sobie dużo wełny. Czarne nowe leginsy, do tego szary, zwykły płaszczyk, on też jest z lumpa. I można śmiało ruszać na spacer albo na zakupy. Co tam?
A pokaż ty swoją stylówkę. Lili.
Pokażę.
Mamo.
Słucham. Co się stało? Zakupy odhaczone były takie dosyć konkretne. Myślałam, że może jeszcze złapiemy jakieś zabawki czy coś takiego, ale niestety nie. Znaczy, niestety i stety, jest plus, jest minus tego. Pokażę Wam może, co takiego złapaliśmy, bo w sumie dawno nie było takich klasycznych mm, food hauli. I co jeszcze chciałam Wam powiedzieć, że w sumie ostatnie zakupy, takie konkretniejsze, robiliśmy dokładnie tydzień temu w sylwestrowy piątek. I w sumie tamte zakupy e, pozwoliły nam nie wychodzić do sklepu przez bity tydzień. Na upartego moglibyśmy zrobić zakupy dopiero gdzieś w poniedziałek, bo myślę, że niczego by nam nie brakowało. Ale powiem Wam szczerze, że ja zatęskniłam za takimi klasycznymi tostami, które naprawdę uwielbiam. No a akurat rzeczy na tosty nie mieliśmy. Co jeszcze? Proszek też był taką pilną potrzebą. Więc po prostu e, to kupiliśmy. Wzięliśmy jeszcze parę innych drobiazgów, no ale już Wam pokazuję konkrety. Wzięliśmy mąkę, bo w sumie mi się taka klasyczna mąka skończyła, a dzisiaj będziemy robić z Lilą babeczki. Do tego jakieś chipsiki, mleko, jabłuszka, bo moje kochanie zażyczyło sobie jabłek pod kruszonką z lodami. Jest makaron, są pomidorki, włoszczyzna, olej. Czy Was też przeraża cena oleju? Ten serek taki a la halloumi, my go bardzo lubimy. Wzięłam też proszek ultra na wypróbowanie, taki biedronkowy. Oczywiście coś na tościki, ser, parówki. Może zrobimy sobie te krokiety takie z parówką. Dla Daluśki też wzięłam kilka słoiczków. Po prawdzie już... O, cebula. Wprawdzie dajemy jej już też po trochu takie normalne jedzenie. No, ale te słoiczki ciągle nas ratują. Seler, bo dostałam przepis na zupę serową z mięsem mielonym.
Tu jeszcze wyciągnęłam śmietankę, trzydziestkę, lody, warzywa na patelnię. Powiem Wam, że takie warzywa naprawdę często ratują sytuację. Sushi sobie wzięliśmy, właśnie ser na zupę serową, ryż i coś jeszcze do dzisiejszego obiadu, bo został nam kalafior, a polędwiczki mamy dosłownie pięć takich małych kawałeczków, więc jeszcze coś takiego. I no wiecie, masa jakichś tam drobiazgów i w sumie i w sumie tak dochodzę do wniosku, że taki mój plan, że zrobimy jakieś takie, wiecie, tycie zakupy na weekend e, za pięć dych, e, wychodzi na to, że był pomysłem absurdalnym. Nie wiem w sumie, czy można teraz zrobić e, takie mm, zakupy weekendowe za pięć dych. Wydaje mi się, że stówa to już jest taka najbardziej optymalna kwota, a co powiedzieć zakupy tygodniowe. I jeszcze Kasia, wiecie co? Stwierdziłam, że wracam do wypieków z margaryną. Do tej pory robiłam wypieki z masłem, ale niestety no jakby nie kalkuluje mi się to, więc Kasia, przeprosiłam się z margaryną i no będziemy po prostu tak piekli. Ja wiem, że margaryna ma dużo przeciwników, no ale od czasu do czasu trzeba będzie się po prostu taką Kasią posiłkować. Mamy teraz taką sytuację, że każdy robi coś, co lubi. Lila śpi, Kuba gra sobie, a my z Daluśką urzędujemy na dole. Ja trochę sobie oglądam film, trochę coś tam zgrywam, żeby przygotować jakiś nowy film. Jeszcze nie wiem w sumie, co to będzie, czy, czy vlog, może w sumie vloga wstawię, jakieś tam mm, drobne nagrania z czasów jeszcze świąt. I potem już powstawiam jakieś takie bardziej aktualne rzeczy. Chciałabym też dzisiaj przysiąść i pospisywać znowu listę aktywnych komentatorów, żeby móc wylosować znowu powiedzmy dwie osoby, do których trafią jakieś tam drobne upominki. No ale to za chwilę. No i oczywiście wieczorem mam w planach jakiś trening chyba. Dzisiaj będzie taki nieco dłuższy, bo trzydzieści parę minut. Wczoraj robiłam te dwadzieścia, a dzisiaj już yy, coś nieco dłuższego. Okej, my się z Lilą zabieramy za babeczki mocno czekoladowe z czekoladą. Są naprawdę przepyszne, takie e, puchate, bym powiedziała. Robiłyśmy je w grudniu i tak pomyślałam, że upieczemy je znowu, bo w sumie nawet nie mamy nic takiego domowego do schrupania, do jakiejś kawki czy herbatki.
Więc co, wszystkie składniki mamy, wykorzystamy trochę y, tych czekoladek y, świątecznych, bo nam pozostawało właśnie. Y, I co? Bierzemy się do roboty.
Dwa. Oj.
Oj!
Ma.
Gdzie to spadło?
Tam, na dole.
A co?
Jak odtworzysz filmik, to będzie ha ha ha.
Dlaczego?
To zobacz sobie.
Dobra, ja tutaj nagrywam.
Dobra.
Ok, bierzemy się do dzieła. Będziemy potrzebować dwieście gramów mąki, dwieście gramów cukru. Troszeczkę utniemy ten cukier, bo będą w sumie czekoladki w środku. osiemdziesiąt gramów kakao, proszek do pieczenia, sodę, tą czekoladę, mleko, jogurt dwieście pięćdziesiąt gramów, dwa duże jajka i sto gramów masła roztopionego.
O.
Ja będę się posiłkować Kasią.
Pa. Mami. Ma.
I w sumie co? Cała filozofia polega na tym, żeby wszystkie te składniki połączyć.
Ma.
Najpierw mokre z mokrymi, potem suche z suchymi i potem wszystkie razem.
Tatu. Yes.
Uwaga, uwaga, będzie debiut mojej przepięknej maszyny. E, robimy te babeczki, zaraz będziemy łączyć składniki mokre. Tutaj mam wszystko już e, wlane. I zobaczymy, jak wyjdzie.
Deska i do góry, dłonie, deska. I wyprost, staraj się przechodzić do przysiadu. Trzecia seria, czwarta, słuchajcie, będzie na brzuch. Więc na dwie strony, nisko noga nad ziemią i do brzucha, hop. I do brzucha. Tak. Kolejne ćwiczenie, potem pół przysiad. Też pół przysiad i cztery, trzy, dwa, jeden, cztery, trzy, dwa, jeden, na dwie strony. Deski. Schodzimy do deski i dodaj wykrok. Raz jedna noga, raz druga.
Trening zrobiony był taki dosyć intensywny. E, powiedziałabym, że zgrabny, bo to trzydzieści parę minut, ale takich naprawdę fajnych. E, pięć obiegów i w sumie tam pomiędzy ćwiczeniami nie było przerwy, więc naprawdę te pięć minut, tak wiecie, e, dawało powera. I teraz co, ja się lekko e, ogarnę i kończę tam działać z babeczkami. Pierwsza partia się upiekła, ale zostało nam jeszcze ciasta pewnie na jakieś trzy sztuki, więc dopiekam resztę. I wkraczamy już w taką naszą wieczorną rutynę, bo to w sumie godzina dziewiętnasta, e, więc trzeba i tam dziewczynę ogarnąć i tak dalej, jakąś kolację, coś takiego, także wiecie, życie.
No to co, może zrobię sobie dzisiaj maseczkę. Mam akurat taką w płachcie z Eveline. Ogólnie powiem Wam szczerze, że ja jakoś tak nie jestem wielką fanką tych maseczek w płachcie. Wolę takie te kremowe, ale kremowe standardowo są na górze, więc skorzystam z tej. I tak patrzę, co ciekawego mamy. Zieloną herbatę, wyciąg z aloesu, z ogórka. Może być spoko, to akurat sobie chwilkę poleżę, może wezmę książkę. Taki relaksik wieczorny.